Dzisiaj będziemy oglądali sytuacje, które przydarzają się raz na milion. I jakimś cudem udało się je uwiecznić na kamerze. A skoro o wyjątkowych sytuacjach mowa, to już w tę sobotę 6 grudnia w Mikołajki w Carrefour Arkadia w Warszawie odbędą się Carrefour Gaming Days. Na miejscu czeka na Was strefa Freemium z darmowym graniem oraz z tubą wyzwań, sim racingiem oraz nagrodami. Oraz strefa Premium z fast trackiem, z dłuższymi sesjami gry, rysownikiem Roblox i większą pulą nagród. Ja też tam będę od godziny 11 do 14, więc mam nadzieję, że wpadniecie, zbić piąteczkę, zrobić foteczkę, bo to będzie jedyna taka szansa w roku. Ostatnia w tym roku. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie, że wpadniecie. Pamiętajcie, Carrefour Arkadia Warszawa. Okej, chłopaki grają w golfa.
Trafi jakimś cudem.
I nie trafił, nie trafił. Wkurzył się, uderzył w drzewo.
I wróci i trafi.
Nie wierzę. Zobacz, chłopy się ganiają. Niesamowite. Ciekawe, czy dzięki temu wygrał, czy przegrał. Mega mocne. Czym on rzucił? Rolka papieru.
Jakąś taśmą klejącą?
Taśmą klejącą, tak? I uwaga, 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 w co to padnie?
Nie.
<laughs> Tutaj. Czemu ma to milion serduszek? Daliśmy się nabrać?
Tak, daliśmy się nabrać totalnie.
O!
Że tak równo rzuci i wróci.
Nie, nie, nie. Trafi tam, do środka, w te łańcuchy. Bo to jest
Trafił.
taki powietrzny golf to jest. Ja bym w to zagrał, ja bym w to zagrał, z tego odcinek nagrał. To może być ciekawe. Musimy gdzieś taki tor znaleźć. Justyna mi się...
Ja się nie nadaję do takich <laughs> rzeczy.
Ja właśnie chciałem cię pochwalić, chciałem powiedzieć, że Justyna z pewnością wygra. No dobra. Rzuca butelką do śmietnika. I kot mu kopnął, a ten odbił nogą.
I trafiło w kota.
I na głowę... Nie, to AI chyba.
AI.
Jeszcze raz to zobaczmy.
Tak, AI.
Odbił nogą, ten kopnął i mu na głowę spada. Nie no, wygląda realistycznie.
Wygląda legitnie.
No, nie mam pojęcia, jeżeli tak się wydarzyło, to gruby materiał. <laughs>
A ten co będzie robił?
Pstryknął kapslem. Kapsel otworzył kapsel i od kapsla się odbiło i nakręcił na butelkę.
Tak, jasne. Kłamstwo. To akurat jest fake i ja w to nie wierzę.
Myślisz, że fake?
No zobacz, to nie wygląda realistycznie. Nawet nie wzdrygnęło, tylko tak równiutko.
No, kamera slow-mo, nie? Nagrywa. Nie no, fizyka zachowana. Woda w butelce drga. No ja bym powiedział, że to jest legit.
Obstawiajcie w komentarzach.
Wy obstawiacie w komentarzach, ale teraz faktycznie jest ciężko nam stwierdzić przez tą sztuczną inteligencję, co jest real, a co fake.
Ciężko stwierdzić.
O, że tak się udało akurat na kamerze złapać. I zraszacz się włączył.
Serio?
Tak. O!
Wow!
Fajne.
Fajne.
Zgasił światło. Zrobił unik.
To są błędy w Matrixie.
Fajne, fajne, no. A tutaj co się dzieje? Rzuca. Odbiło się. Odbiło się od <gasps> dachu, tak.
I trafiło do kosza, ale czy to się liczy, jak się odbije od sufitu? Właśnie nie wiem.
No cieszą się, więc chyba tak.
To nie jest out?
Może i out właśnie powinien być chyba, ale no nie wiem, no. Miejmy nadzieję, że wygrali. To jakiś jest dla widzów, kibiców turniej, że masz kopnąć piłką na sam środek boiska, tak, gdzie się zatrzyma.
W tym samym miejscu? Nie, na kółeczku. O!
Ale mastermind, mocny. Okej. To zdjęcie 20 milionów zrobiło mu wyświetleń.
Jezu, i żyrafa stoi tak. Mega ładnie to wygląda.
Piękne. Oho! Mały kręglarz.
Dobry rzut!
Patrz, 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 trafi to.
Trafił. Jaka cieszynka!
O! To będzie dobre, jak już mu wypada piłka z ręki.
O jeez, o jeez.
No, tego się nikt nie spodziewał.
Nigdy więcej nie poszłabym z nim na koszykówkę. Jak to jest możliwe?
Znowu, znowu ten sam golf. Odbiło się od wody i wpadło, patrz, idealnie.
W Kroksach to zrobił.
O! Jak jest zimno w Kanadzie?
Niemożliwe, to jest AI.
To chyba AI. Znaczy ja widziałem, że jak zagotowaną wodę wyrzucisz przez okno, to w locie zamarznie, nie? Ale żeby tak? No nie wiem, nie wiem. Zostawiam wam to do oceny, widzowie. Okej, ma piłkę. Przyjął. Raz.
Dwa.
Dwa.
I wyskok.
Wyskok. Pod nogą sobie jeszcze dał.
Jeszcze pod nogą se zrobił na takim lejciku.
I patrz, pyk! No, to jest sztos punkt.
Mocne.
Uwaga, uwaga.
Nie, nie, nie. Przecież on
O! On fiflakiem zeskoczył ze sceny, rozumiesz?
Patrz, leci dalej. I go atakuje.
O, jeszcze go znokautuje, tak!
Mocne.
No i to jest aktor, to jest aktor.
Fajne. Podoba mi się.
O, znowu, patrz. Ranga Elite. Leci, rzucaj!
Co on robi? Co on robi? Co on robi?
No rzucaj!
Ej.
No rzucaj! <laughs> Piękne. Główka, klatka.
Plażówka.
Dupą!
O proszę.
Ale punkcik zdobył, widziałaś to?
No.
Easy. To jest takie easy, że koniec.
Fajnie.
Golf? Tak, patrz, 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 po wodzie się piłka podbijała. I na green poleciała.
No.
Okej. Co?
Nie wiem. Robili mostek?
Co? Nie, z autu piłkę wyrzuca. On wziął taki zamach, żeby to zadziałało jak katapulta.
To było... O kurczę.
No, do połowy boiska dorzucił, nieźle. Weselicho, rzuca je czymś do buzi. Hop!
Mhm.
Kopnął i złapał!
O! <laughs>
Let's go, że ktoś to nagrywał. Mega mocne. O, Max Verstappen. Tu jest puchar Formuły 1, tak? I zdeptali! I się oblewają Red Bullami, no. <laughs> O, ziomeczki, pyk, grają w kosza i...
Patrz! I w tym samym momencie jeszcze klapnęli tak samo.
No właśnie! Jeszcze raz.
<laughs> Piękne!
Mocne.
O! Wieloryb mu wyskoczył. To też super szansa jest na to, co?
To jest masakra jakaś. Co tam u ciebie? A, miałem ostatnio czołówkę z wielorybem.
Na windsurfingu. Grają w tenisa. Pyk, podkręcił mu. O, zdobył punkt! Widziałaś, co się wydarzyło?
Jeszcze udało mu się podbiec, no.
Nie, on rzucił paletką.
Aha.
Bo by nie zdążył, patrz. Pyk!
Wow. I to się nazywa profesjonalista.
A jak się cieszą. Jak mi to wyszło, nie mam pojęcia. Ukłony dla niego.
No.
Ping-pong. O kurczę.
Ale odbił. Co jest?
Czekaj, czekaj, bo odbiło się od jego połowy i wracała na przeciwnika połowę, ale on zdążył jeszcze ją odbić. Bo od jego strony się odbiło, rozumiesz? Jaki movement anakondy? Tu się wszystko szybko działa, ale mocne. Znowu golf.
Cały czas ten golf.
Patrz, tam jest green, widzisz?
No.
Nie gadaj, że trafi. Czysto trafił. Czysto trafił, rozumiecie to? Ja się pytam, co później z tymi piłkami? Wyławiają je? Ciekawe. O! Ale zgasił, zobacz, odbił, a ten od razu złapał. Dobra, lecą, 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 lecą i co? Będzie miał? Ma, tak!
Złapał.
<laughs> Tak, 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 patrz! Chcę mu zabrać!
Patrz, patrz.
Niesamowite.
Co tam się dzieje na tych meczach?
O!
Nóżką sobie podbił.
Z piętki skleił. Patrz, patrz, patrz. Pyk. Ale to musiało boleć. Przecież ta piłka jest twarda, nie?
No.
A tutaj... O, całe boisko przebiegł.
Na ludzika co wleciał.
Ona wzruszona czy płacze? Smutna, smutna. Jest tyle miejsca. O, akurat rura nad jej autem strzeliła i zamarzło całe auto. Rozumiecie to? Ja dziękuję.
Jak?
Uuu, niesamowite. Zdjęcia 1 na milion. Okej.
O, ten sam...
Wypełnił krajobraz.
Tak, Taylor Swift.
Taylor Swift, fajne. A, patrz, ten ptaszek, który jest na obrazku, wylądował ci na książce.
Przyleciał.
Świetne. Ważka usiadła na nogę, gdzie jest wydziarana ważka. Uuu. Księżyc po środku, a u góry tęcza. Świetne. 1, 2, 3 kropki. Cookie Monster. <laughs> Z ulicy Sezamkowej, tak? Fire Breath Blue Kings. Aha, dobra. Że faktycznie jakby dawał buziaka smokowi.
A faktycznie wygląda tak, no.
Mocne. Tutaj piorun uderzył. Tam i w dół.
Tęcza, taka full okrąg.
Jak lecisz samolotem, no. Piękne. Ej, my też mieliśmy taką tęczę. Od prawej do lewej.
Mieliśmy taką tęczę.
Tutaj wam się wyświetla zdjęcie. Tęcza ostatnio u nas się taka pojawiła. Piękna.
Pierwszy raz w życiu widzieliśmy taką tęczę.
I przez chwilę też była podwójna, ale trwała tylko 10 minut. No i zobacz.
Ten sam motylek usiadł na tego samego motylka.
No, mocne.
Flaming w kształcie flaminga.
Flaming w kształcie flaminga, tak. Fajne. O kurcze. Dziura w chmurach, a tam tęcza. Fajne. Dwie kule się zderzyły.
Wow.
Też mocne. O!
O!
Piesek akurat też ma tutaj taką linię. Fajne.
Ken, który wygląda tak samo jak ten chłop.
Tak jest. Niebieski homar. Ponoć bardzo rzadki. Czy to jest możliwe, żeby tak Pepsi pękła? Chyba nie.
Nie. Triple Rainbow, ale w jakichś dziwnych różnych stronach. Powinna być raczej taka w tą samą stronę załamuje, no.
Akurat tak się światło odbijało, nie? No. <laughs> Gul wylądował na gulu. Mucha się nadziała na kaktusa. Szybko leciała, uciekała, robiła gdzieś unik i nie zauważyła.
Leciała. Tak.
1 na milion. Moment na świecie. A to chyba kiedyś widziałem. One.
Będzie błysk pewnie.
Wybuch akurat wulkan.
Aha.
Akurat wulkan wybuchł, rozumiesz? Chłop se policzył. Przecież tego nie da się przewidzieć w ten sposób. To jest najmocniejsze dzisiaj. 1 na milion.
O.
Babka tak samo ubrana jak jego obudowa do iPhone'a. <laughs>
Ja, no to są błędy w Matrixie, nie?
Mario, który wygląda jak Mario.
Mario.
O!
Genius Cat.
Kot Einsteina to był. O nie!
Tak samo ubrani.
Tylko że na drugą stronę. Mężczyzna z kobietą na odwrót.
No.
O! Pani Mazak.
Dzięki za twoją bezpieczną jazdę.
I za znakiem od razu gleba w rowie.
Spoko. Wytrzymał. Dwie różne osoby, a wyglądają tak samo?
Tak samo ubrane, te same okulary. Tak.
Lol, to dziwne. Cztery osoby ubrały ten sam outfit.
4 osoby.
Mega dziwne zbiegi okoliczności.
Tutaj akurat ptak przelatywał, jak było robione zdjęcie przez fotokomórkę. I nie dostał mandatu, bo blacha jest zasłonięta.
A! Jego anioł stróż.
4 żółtka w jednym jajku.
A jak to jest nazwane? Quadruple.
Egg yolk in one egg.
Quadruple.
Quadruple.
Dwóch lokalnych doktorów z takimi samymi imionami.
John.
Cherian i Cherian John.
Faktycznie.
I obydwoje kardiologowie.
Mocne.
Lol. No błędy w Matrixie jak nic.
1 na milion.
O lol.
Nie! On trafił, ale wywinęła się tak siatka, że zawinęła się i przytrzymała na rancie piłkę. Dobra, to jest grube. A ten co zrobi? Aha!
Nie wierzę.
Mocny chłop. <laughs> Co to w ogóle za pomysł był? Weź tam traf.
No właśnie.
To poczekaj.
Co miał na celu ten rzut?
Ten rzut, no. Okej, prawie. O! Bez odbicia od deski!
No.
Od razu trafił. A nie o to mu chodziło z pewnością, ale... Cieszy się czy nie?
Nie. Jest zawiedziony.
1 na milion, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, fajne, że jeszcze od tarczy odbił i wpadło, no.
This lady is trying to hit a trick shot that will impress Caitlin Clark, and during her first few attempts it was looking impossible, but instead of getting frustrated, she stayed determined and locked in.
Aha, to też super pomysł. Patrz, trafi czy nie? Teraz będzie. Ajajaj, było blisko.
And after a few more tries,
Odbiła.
Ale to trzeba mieć siłę, żeby odbić tak
she finally finds the hoop, but it bounces off her.
Patrz, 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 patrz!
piłkę.
Odbiło się od ziemi i wpadło.
However, she knows she can do better, so she does. She gets it one more shot, and this time the ball hits
Patrz, ona se odbija.
Kijem, no normalnie.
perfectly through the air and swishes cleanly through the net.
Bum! Ale siądzie, ale siądzie!
So what do you rate this trick shot? Also, do you think Caitlin Clark could even hit it herself?
Piękne, że to jeszcze kobitka robi?
How do you one up the impossible?
Well, you have some ideas.
Aha, przez drzwi, żeby trafić do CD-ROMu.
Wow.
Niezły świr.
Co ludzie mają za pomysły w ogóle?
Skąd mają na to czas? Okej. Zobaczmy. <gasps> Czy ty to widziałaś jeszcze raz? Rzucił? Odbiło się, leci buła z paruwa do hot doga. Okej, hop. Pyk. Pyk.
Co oni robią?
Trickshota. Fajne. Hopa.
I jeszcze trafi tam.
Nie! Let's go, piękne. Patrz, to było niesamowite właśnie.
Pa z pompką.
Porobił, porobił. Aha! Chłop kartą przecina banany. Nieźle.
Incredible trick shot talent, and it will make your jaw drop.
Huu! Patrz, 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 360 i ma to! Let's go, to ta sama
To
This is
babka.
ta sama babeczka, ona się
Amanda Rowe.
Patrz,
She does many different types of trick
specjalizuje w tym.
jak można tak piłką zakręcić?
shots, and she has been going viral for her unique talent. She films all of her trick shots, and they take a lot of tries and effort.
Niesamowita. Widzisz? Każdy ma w sobie jakiś ukryty talent.
Her friend pitched her the ball, but she missed it the first time.
Jeżeli też posiadacie jakiś ukryty talent, napiszcie w komentarzu, na czym on polega, bo póki co Justyna też ma swój ukryty talent w postaci wszystkich fobii, które są na tym świecie dostępne.
But after a lot of attempts, she finally hit the ball, and it went inside the basket. But the next part will blow your mind. This is the hardest trick shot Amanda has ever
Do tego akurat mam talent.
Zgadza się.
done.
Pamiętajcie, moi kochani, że widzimy się już w te Mikołajki, czyli w sobotę 6 grudnia w centrum handlowym Westfield Arkadia w sklepie Carrefour w Warszawie. Mam nadzieję, że wpadniecie.